Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Mykanowie oraz Koło Gospodyń Wiejskich z Grabowej od lat stawiają na promowanie tradycji, zarówno tej staropolskiej, jak i tej bardziej lokalnej. Dzięki współpracy z częstochowską etnograf Lidią Koj na deskach sceny GOK-u wystawiono inscenizację w wykonaniu grabowianek opartą na motywach związanych z pielęgnowaniem tradycji nabożeństw majowych. Pierwotnie odprawiano je we wsiach, przy przydrożnych krzyżach i kapliczkach, a tradycja systematycznie się rozrastała.
I w dużych miastach można zobaczyć spotkania przy krzyżach, przy kapliczkach w okresie majowym. Ja sama byłam świadkiem, gdzie w Piastowie, tuż obok Warszawy, 20 minut od ścisłego centrum, każdego roku, codziennie w maju zbierają się mieszkańcy na majówce.
Majówkowe przedstawienie rozgrywa się w dwóch aktach: w izbie, w której trwają przygotowania do nabożeństwa, oraz obok przydrożnego krzyża. Choć nie brak tu elementów humorystycznych, scenariusz wypełniają też lokalne przypowiastki, przysłowia i przede wszystkim sceny oparte na autentycznie praktykowanych obrzędach.
Jest oparte na bardzo mikrolokalnej tradycji przystrajania krzyża przed pierwszym majowym. To jest jakby wigilia pierwszej majówki i ta pierwsza majówka. Przedstawienie jest pełne humoru, refleksji, są przysłowia, prognostyki, także ma bardzo duży ładunek związany z tradycją i uwiecznieniem tego, co dawniej w tej wsi było.
Jak na przykład byłam młodsza, no chodziło się na majowe, śpiewało się. No teraz już jest tak troszeczkę, że tych młodych jest mało, także obrzędy też zanikają.
To jest chyba fajne, że właśnie taką misję spełniacie z tym, że dbacie o to, żeby ta tradycja była przekazywana dalej.
Tak, tak, bardzo się cieszymy, że nam się to udało, że jest nas tak dużo, że dziewczyny z chęcią chciały, że jesteśmy aktorkami takimi <laughs> promującymi tutaj Grabowe, gminę Mykanów. No na przykład ja jestem Hanuś i taką, no jestem gospodynią, bo mój mąż jest rolnikiem i tak nawet mi to idzie ta rola.
Oprócz inscenizacji w wykonaniu grabowianek, widownia zgromadzona w sali widowiskowej mykanowskiego GOK-u miała też okazję wysłuchania recitalu kapeli Rybnianie. Wypełniły go zarówno ludowe utwory instrumentalne, jak i nieco młodsze standardy wokalne w wyjątkowej aranżacji.